Assassin's Creed Unity, jedna z gorszych premier 2014 roku i ogólnie wszystkich części z logo Assassin's Creed. Masa bugów, niedoróbek i fatalna optymalizacja. Natomiast jak wypada po ponad 10 latach od premiery? W tym materiale odpowiem Ci na te pytania, czy gra została naprawiona oraz czy warto wrócić bądź nadrobić produkcję. Zacznijmy od tego, co jest najważniejsze w każdej części Assassin's Creed, czyli porozmawiamy sobie na początku o parkurze. Jaki jest parkour w Assassin's Creed Unity? Jest na pewno najbardziej rozbudowanym systemem, jaki wypuścił Ubisoft, ponieważ parkour w Assassin's Creed Unity ma najwięcej możliwych ścieżek i ingerencji gracza ze wszystkich części Assassin's Creed, ponieważ mamy aż trzy możliwości używania parkouru. Mianowicie mamy swobodny bieg, mianowicie po prostu trzymamy sobie shifta i nasza postać po prostu robi podstawowy parkour. Mamy shift ze spacją, że nasza postać robi dalsze skoki, dalej możemy skakać i daje nam to wybór, czy jedziemy dłuższą ścieżką, trzymając tylko shifta, czy może zaryzykujemy jakimś dłuższym skokiem. Przez co przyspieszymy swój parkour. Oraz mamy jeszcze shift plus E. To znaczy, że postać może nam swobodnie opadać. Jeżeli mamy tą kombinację wciśniętą, to nasza główna postać Arno zacznie swobodnie opadać, ale w szybkim tempie. Nie takim mozolnym i powolnym jak w każdym innym Assassin's Creedzie, tylko bardzo szybko zacznie opadać. Będzie cały czas iść w dół. Oraz ostatnia opcja, która jest w tym najważniejsza. Mianowicie mamy taki przycisk, który odpowiada za przyspieszenie naszej postaci, kiedy przeskakujemy przez przeszkody. Ten przycisk to jest E, który działa tak, że jak mamy jakiś mały murek i jeżeli zrobimy kombinację Shift plus E w odpowiednim momencie, to Arno przeskoczy przez ten murek tak o połowę szybciej. Natomiast jeżeli tą kombinację zrobimy źle, no to Arno po prostu przeskoczy normalnie, jakbyśmy po prostu trzymali Shift. I to właśnie czyni ten parkour tak wyjątkowy, ponieważ im bardziej skillowy gracz, im lepiej używa klawiszologii i im lepszy ma timing, tym bardziej efektywnie jest w stanie się poruszać po mapie, co wyróżnia się na tle innych Assassin's Creedów, w których po prostu biegniemy przed siebie, trzymając shifta. Ale na pewno Was ciekawi, jak spisuje się optymalizacja i grafika w tej grze po tych ponad 10 latach. Mianowicie, jeżeli chodzi o grafikę, grafika błyszczała w premierę. To była nowa generacja i to widać, nawet po tych 10 latach gra wygląda naprawdę dobrze. Tekstury są wysokiej jakości. Nie ma co tu zbytnio się zagłębiać. Jedyne, co wyróżniało tą część pod względem graficznym, była ilość NPC-ów, jakim jest w stanie silnik wygenerować na obrazie naszego monitora.
Ponieważ ta część zasłynęła tym, że w Paryżu, w którym się znajdujemy, są tłumy ludzi, tam są tysiące ludzi, setki NPC-ów na ekranie w tym samym momencie. Co na dzień dzisiejszy nawet wygląda imponująco, bo duża część gier dalej ogranicza nam liczbę NPC-ów. Natomiast to dzisiaj wygląda dobrze, a jak wyglądało to 10 lat temu? Wyglądało to dobrze tak samo, tylko gra nie trzymała nawet 30 klatek. Przez co, co z tego, że wygląda to imponująco, skoro gra jest niegrywalna. I stąd się wziął główny problem optymalizacji tej gry, ponieważ twórcy chcieli zrobić coś, co nie do końca było optymalne na tamte czasy. Oczywiście dało się to zrobić i było dużo trików optymalizacyjnych, żeby to robić. Między innymi taki, że bardzo dużo mamy tutaj klonów, jak się przyjrzymy, przez co komputer nie musi zaczytywać nowych tekstów, tylko wczytuje stare, przez co obciążenie komputera jest zdecydowanie mniejsze, kiedy po prostu kopiuje elementy, a nie daje nowe na ekran. Natomiast dalej było to zbyt wymagające, zarówno dla komputera, jak i dla programistów, którzy to optymalizowali. Jeżeli chodzi o walkę, walka jest tutaj dość niespotykana, ponieważ występuje ona tylko w tym Assassin's Creedzie. Żadna inna z ponad 10 części nie ma tego systemu walki. A system walki jest dość prosty. Opiera się on po prostu na atakach, unikach i kontrach. Tylko różnią się te kontry od innych Assassin's Creedów tym, że kontra nie zadaje tutaj obrażeń. Kontra po prostu albo blokuje miecz, albo robimy parowanie tego miecza. I teraz tak, żeby zrobić podstawowy po prostu blok, no to kiedy nam pasek się zaświeci na żółto nad przeciwnikiem, no to po prostu klikamy E i robimy bloka, przez co blokujemy atak miecza. I tyle. Natomiast jeżeli w odpowiednim momencie użyjemy E, ponieważ ten znaczek, ten żółty pasek przeciwnika, który się pojawia, kiedy on atakuje, pod koniec samej animacji świeci się na biało troszkę. Jeżeli w tym timingu, czyli pod sam koniec ataku, uda nam się wcisnąć E, to dajemy mu ogłuszenie. Czyli Anno nie dość, że blokuje jego miecz, to jeszcze sprzedaje mu na przykład plombę, przez co on jest ogłuszony na tam 3 sekundy. Przez co możemy wrzucić mu naprawdę dużo więcej obrażeń niż przy samym bloku. I na tym głównie opiera się system walki. Mamy oczywiście przeciwników, którzy jeszcze mają ciężkie bronie. I wtedy, kiedy mają ciężką broń, mamy specjalny znaczek, że tych ataków nie da się parować. I właśnie te musimy uniknąć. Natomiast główną rzeczą, gdzie błyszczy ten system walki, jest to sposób, jaki twórcy postanowili utrudnić graczowi życie i zniechęcić go do walki w zwarciu. Mianowicie przeciwnicy mają w tej części broń palną. I powiecie, w poprzednich częściach też mieli broń palną. Tak, tylko że w poprzednich częściach, kiedy ktoś do ciebie celuje, po pierwsze oni celowali wszyscy naraz albo w odrębie czasu, A jak już w ciebie chcą strzelić, to wystarczyło kliknąć spację w losowego typa obok ciebie, którym się po prostu zasłaniałeś. Natomiast teraz tak nie jest. Teraz jak ktoś ciebie celuje, masz pierwszy komunikat, że tylu, tylu i tylu ciebie celuje i potem, kiedy on się zaświeci na czerwono, no to masz już tylko sekundę, dwie na to, żeby cokolwiek zrobić. Tylko co można zrobić? No mianowicie nie można w sumie zrobić nic, bo jeżeli ty nie zaatakujesz tego konkretnego typa, który w ciebie wceluje, no to i tak ciebie wystrzeli, nie możesz się po prostu nikim zasłonić. Przez co gra się staje trudniejsza przez to, że nawet jeżeli my parujemy mieczem, dobrze jesteśmy w walce w mieczu, nic nam to nie da, bo po prostu nas rozstrzelają jak zwykłe prosie. I ten system strzelania został też wykorzystany w parkurze. Mianowicie, kiedy uciekamy od wrogów, oni będą w nas strzelać. Kiedy się wspinamy po dachach, oni będą w nas strzelać, jeżeli już weszliśmy z nimi w kontakt. I po prostu Arno będzie spadał. Jeżeli dostaniemy strzała, Arno zaczyna luzować swoją dłoń i zaczyna spadać. Im więcej, tym spada na sam dół. Z tego manewru twórcy korzystali też w poprzednich częściach, tylko mianowicie tam był dużo dłuższy cooldown tego. Natomiast tutaj oni napierdzielają cały czas. Tak samo jak zaczniemy uciekać nawet i po gołym polu. Zaczną po prostu w nas strzelać. A obrażenia są naprawdę ogromne, bo w późniejszej fazie gry dwa strzały i praktycznie naszego Arno nie ma. Tylko żeby nie było tak pięknie, ten system kuleje z dwóch powodów. Po pierwsze, nie mamy tutaj systemu regeneracji HP, jak mieliśmy w poprzednich dwóch częściach, tylko mamy flaszki, które nas leczą. I spytacie się, jaki jest tu problem. Z flaszkami jest problem następujący. Po pierwsze, mają zbyt dużą ilość użyć, ponieważ tyle, ile my mamy swojego sprzętu ekwipunku, takie jak flaszki, smoki, zależy od tego, jaki mamy pas. Natomiast pas możemy mieć na tyle dobrze ekspiony, że tych flaszek możemy mieć nawet i około 20. No to jak mamy 20 pełnych pasków zdrowia, no to to się nie da praktycznie nas zabić. Jak ktoś nam nie wywali jakiegoś kombo, że nie zdążymy się uleczyć, no to jesteśmy praktycznie nieśmiertelni. I do tego niestety flaszki nie mają animacji użycia. Po prostu od razu nam wskakuje pasek HP, on się nawet nie ładuje, on po prostu od razu wskakuje bez żadnych animacji. Przez to leczenie się jest zbyt łatwe. Jakby tam była chociaż mała animacja, porównałbym to do animacji z gier typu Dark Souls albo z Wiedźmina pierwszego, gdzie ta animacja jest króciutka, tam jest sekunda, dwie, ale jest, przez co gra by była też dużo trudniejsza. No i największy zarzut, jaki mam do tego systemu walki, to jest istnienie smoków, których też możemy mieć ponad 20, około 30 z najlepszym pasem, który jest zrobiony właśnie pod smoki. No i też się spytacie, jaki jest problem. Mianowicie, kiedy jest smoke, przeciwnicy stoją jak kiepy i nie mogą nam nic zrobić. Nie mogą nas zaatakować, strzelać, nic nie mogą. Co prawda, my ich nie możemy one-shotować. W pierwszych Assassin's Creedach było rozwiązane to tak, że jak daliśmy komuś smoka, to po prostu możemy ich one-shotować ukrytym ostrzem. Natomiast tu tego systemu już nie ma, dalej musimy spamować ich pasek HP.
Natomiast jeżeli tych smoków mamy za dużo, no to oni cały czas stoją. Jesteśmy w stanie uciec z każdej sytuacji bądź wyrżnąć wszystkich. Jakby gra zdecydowała się na usunięcie tego elementu, prawdopodobnie wyszłoby to dużo lepiej. Dlatego jeżeli chcecie pogłębić swoje doświadczenia, poczuć większą imersję, to radzę zrezygnować ze smoków i lekarstw, albo używać ich po prostu w minimum, bądź używać sprzętu, który daje ich tam po 5 na przykład. Wtedy gra staje się dużo przyjemniejsza i dużo bardziej klimatyczna. Skoro mamy już omówiony system walki, przejdźmy teraz do rozwoju postaci i wyposażenia. Rozwój postaci został tutaj pierwszy raz jakkolwiek zaimplementowany w grze Assassin's Creed, ponieważ wcześniej nie mieliśmy rozwoju postaci. Jak ulepszaliśmy swoje wyposażenie, wtedy ulepszaliśmy zarówno nasze tam statystyki typu zdrowie bądź obrażenia i tyle. Natomiast w tej części postanowiono stawić na drzewko. Mamy 4 mini drzewka. Drzewko, które skupia się głównie na zdrowiu, na niewidzialności, czyli wszelkie ukryte ataki, wytrychy i takie tam. Walka różnymi broniami, mianowicie możemy sobie ulepszyć po prostu walkę bronią białą długą oraz na przykład ukrytym ostrzem. Oraz czwarte drzewko, które ma tam pozostałe umiejętności typu strzelania z pistoletu bądź rozrzucaniu monet na ulicy. To nie jest ważne. Ważne jest, czy to się sprawdza. I to się sprawdza tak po połowie, ponieważ żeby rozwinąć drzewko, niepotrzebne są jakby punkty umiejętności, które dostajemy za level, ponieważ tu nie ma levela. Mianowicie za misje fabularne, zaznaczam, bądź z trybu współpracy dostajemy konkretne punkty, które służą tylko do rozwoju postaci. I to jest mój największy zarzut do tego systemu, ponieważ nasza postać nie jest się w stanie rozwijać bez fabuły bądź trybu współpracy. Oczywiście tryb współpracy możemy też robić samemu. Są po prostu takie specjalne misje, które możemy grać z kimś, ale równie dobrze możemy je grać samemu, nie jest to żaden problem oczywiście. Natomiast to, że nie możemy rozwijać postać poprzez misje poboczne, zbieractwo, jest dla mnie trochę uwłaczające i strasznie bardzo ogranicza tą grę. Natomiast ten problem nie występuje w wyposażeniu. Wyposażenie po prostu kupujemy za pieniądze oraz możemy je ulepszać, także za pieniądze. Każde wyposażenie, które kupimy, możemy raz ulepszyć, co zbafuje jej statystyki. Jeżeli chodzi o wyposażenie, no to mamy tutaj go naprawdę mnóstwo. Wyposażenie, jeżeli chodzi o zbroję, no to mamy kaptur, korpus, spodnie, ukryte ostrze i pasek. Jeżeli chodzi o broń białą, miecze, topory, włócznie, naprawdę mamy tego dużo. Mamy nawet topór, który strzela granatami. Więc broni mamy naprawdę multum i każdy może grać jak chce i walczyć czym chce. I co najważniejsze, jeżeli chodzi o zbroję, każda zbroja ma jakby swoją cechę definiującą ją.
Ponieważ mamy cztery cechy każdego pancerza, każdej części pancerza. Są to takie rzeczy jak na przykład zdrowie, czy też niewidzialność, bądź walka. I możemy sobie po prostu zrobić takie wyposażenie, które nam daje dużo bonusów do walki w zwarciu, takie, które nam daje dużo bonusów po prostu, że chcemy zrobić z siebie tanka oraz możemy zrobić z siebie skrytobójcę. Mianowicie, jako skrytobójca na przykład nasze kroki są praktycznie w ogóle niesłyszalne albo jest bardzo to zredukowane. W walce wręcz zadajemy więcej obrażeń. W zdrowiu mamy po prostu więcej zdrowia bądź większą odporność na dany typ ataków. Proste. Natomiast tak proste rozwiązanie dało możliwość, że możemy naprawdę sobie ten sprzęt dobierać i zwłaszcza jak gramy w koopie, no to możemy mieć czterech różnych asasynów, które każdy z nich ma inną specjalizację. Teraz przejdziemy sobie do tego, czym jest w ogóle ten tryb współpracy, o którym tak mówię w tym materiale. Tryb współpracy to są takie specjalne misje, które możemy robić maksymalnie w 4 osoby, w którym dostajemy albo punkty do rozwoju postaci, albo ogromne ilości gotówki. Po prostu łączymy się ze znajomym albo zapraszamy go do party i robimy daną misję. Oczywiście możemy też na przykład zaprosić kogoś, żeby swobodnie sobie biegać po mieście. Jest to oczywiście możliwe. Natomiast nie jest możliwe robić z nim ani misji fabularnych, ani pobocznych. I czy to w ogóle działa w dzisiejszych czasach? Tak, działa. Serwery nie zostały wyłączone, dalej możemy sobie grać z kolegą. Jeżeli chcemy grać sami, ale chcielibyśmy jakiegoś randoma wyszukać, to dalej jest to możliwe, bo dalej nam wyszukuje. Natomiast odradzam, bo graczy już nie jest na tyle dużo, żeby to nam jakoś fajnie działało. Jeżeli chcecie grać sami, oczywiście jest taka możliwość, po prostu dajecie grę prywatną zamiast publiczną. I tutaj mam taki specjalny bonusik dla Was. Jeżeli chcecie dorobić się olbrzymich pieniędzy bardzo szybko, róbcie misję w trybie współpracy, która się nazywa Muzeum. Jest na samym dole mapy. Ta misja da wam ogromne ilości pieniędzy i możecie ją robić praktycznie od sekwencji, kiedy dostaliście strój asasyna i odblokowały wam się misja współpracy. A jak to zrobić? Polecam jakiś poradnik na YouTubie, na pewno znajdziecie. Wpisz sobie Muzeum AC Unity i gwarantuję, że pieniądz się będzie zgadzał. No i na koniec zostawiłem sobie historię, ponieważ, no nie oszukujmy się, fabuła w grach Assassin's Creed gra raczej poboczną rolę. Tutaj historia to jest takie krzywe zwierciadło trochę Ezio. Mamy młodego, gniewnego, który zostaje zdradzony, przez co zostaje asasynem. Ezio po prostu stracił rodzinę, natomiast tutaj nasz główny bohater został wmieszany w przestępstwo, przez co stał się asasynem, bo go po prostu uwolnili z więzienia, pomogli jakby go uwolnić. No i oczywiście główny bohater też stracił swoich rodziców, więc bardzo dużo tutaj zbieżnych elementów, natomiast różnica jest późniejsza, ponieważ jednym z głównych wątków jest kochanka naszego bohatera, która jest templariuszem, czyli mamy taką zakazaną miłość, mamy tutaj po prostu wątek Romeo i Julii.
Natomiast czy on wybrzmiewa, czy nie, to już każdego ocena, nie będę wam tu streszczał fabuły. Natomiast na wyróżnienie zasługują po prostu wątki historyczne. Możemy m.in. wziąć udział w egzekucji Ludwika XVI i zobaczyć naprawdę dużo historycznych miejsc za czasów rewolucji francuskiej. Na przykład główne więzienie, gdzie nasz protagonista jest trzymany, jest naprawdę dość ważnym miejscem i ciekawym w samej historii rewolucji francuskiej. No to tak, czy warto wrócić do tej gry, bądź pierwszy raz ją zagrać? I odpowiedź jest w sumie dość prosta. Jeżeli jesteś fanem Assassin's Creed, no to prawdopodobnie już w to grałeś. Jeżeli nie, to prawdopodobnie i tak w to zagrasz, bo jesteś fanem. Natomiast jeżeli zastanawiasz się, czy to zagrać, grałeś kiedyś w jakieś asasyny i zastanawiasz się, czy tego asasyna warto. Powiem ci tak, jeżeli spodobała ci się dwójka, spodobała ci się Brotherhood, czy Revelation, czy jedynka, ta gra na pewno przypadnie ci do gustu. Na 90% daję. Natomiast jeżeli nigdy nie grałeś w jakiegoś Assassin's Creed'a i chciałbyś zacząć od Unity, nie uważam, że jest to najlepszy pomysł, ale ta gra nie powinna ci odrzucić, ponieważ ta gra to jest taka dwójka na sterydach. A jak wszyscy wiemy, dwójka była najlepszą częścią, no to pierwowzór jest naprawdę solidny. A jest to świetny czas na zagranie w tą grę, ponieważ wszelkie bugi zostały załatane i bardzo rzadko się zdarza bug, który uniemożliwia ci rozgrywkę bądź każe ci wczytywać grę. Zazwyczaj są to po prostu jakieś glicze po prostu tekstur i nic innego się w tej grze nie dzieje złego. Natomiast jeżeli chciałbyś coś więcej posłuchać o serii Assassin's Creed ode mnie, to zapraszam cię do tego filmu. Cześć!